Praca, my jesteśmy tacy przejęci. Więc bardzo Wam wszystkim, którzy tu dzisiaj jesteście, w tych kilku salach Cinema City Sadyba, dziękuję za to, że razem z nimi chcecie świętować ten wyjątkowy wieczór i pierwszy oficjalny premierowy pokaz filmu Każdy wie lepiej. Słyszałam też takie kuluarowe rozmowy, musiałam zobaczyć ten film. Chciałam koniecznie zobaczyć ten duet na ekranie, bo jestem ciekawa, co oni zrobią, jak ta Joasia i jak ten Michał będą grać parę. No właśnie, drodzy Państwo, jeszcze jedno słowo ode mnie. To jest film wyjątkowy, bo on opowiada o miłości. To nie jest pierwsza miłość. To jest taka trochę miłość młodych wciąż ludzi, ale jednak kobiety po przejściach i mężczyzny z przeszłością, którzy chcą budować wspólny dom. Na przekór z jednej strony Pani Grażyno, ale to bardzo ważne, żeby o tym wspomnieć. Dobry wieczór. Drodzy Państwo, tylko powiem słowo od siebie, że wbrew przeciwnościom, wbrew rodzicom i teściom, którzy czasami mają inne zdanie niż bohaterowie, wbrew byłym partnerom i dzieciom, chcą być ze sobą. I mam nadzieję, że ta miłość dzisiaj Wam się również udzieli. To ja się wycofuję na wcześniej upatrzoną pozycję, zgodnie z poleceniem pani Grażyny, a na scenę zapraszam najserdeczniej.